Józek, chodź z nami, idziemy na miasto, nie pójdziemy dzisiaj do szkoły, kupimy fajki i zapalimy. Józek nie pali, więc się boi. Nie bój się, stary, nikt się nie dowie, szkoła się nawet nie pokapuje. Kupi się jakieś tanie wino, potem się na to gumę pożuje. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary.
No to dobra, kochana mamusiu, w tym liście ja chcę ci powiedzieć, że spotkaliśmy pewnego znanego człowieka o imieniu Ryszard, a nazwisku Biedroń, co nie? No to tak właśnie my ich tam znaleźliśmy go, co nie, no to co my robimy, to ja nie wiem, co nie, ale dobra, niech wam tak będzie, co nie, kochana mamusiu, co? Nie, no to teraz ten tego koniec teraz gadania, co nie, no to idę się z nim spotkać, co nie, no to okej, okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie Hubert, no to co Hubert, ty mój Huberciku, no mi to powiedz, co nie Huberciku, dziś mamy sobotę rano, jest na razie dziewiąta siedemnaście, co nie Hubert, no to co my ten tego robimy teraz, no mi to powiedz, co nie Huberciku, no to jak to będzie, to ja ten tego, ja tego nie wiem, ale chodźmy może się przejść, co nie, no to okej.
No to dobra, dobra Alina, chodźmy może się przejść teraz, co nie, no to my ten tego chodźmy, my może tam iść tam gdzie mamy, co nie, ale dobra, chodźmy się przejść tam gdzie mamy, czyli po parku, co nie Alina, tylko jeszcze chodźmy sprawdzić co mojego ojca, co nie Alina, no to do mojego ojca pana Edzia, co nie, no to czas iść ten tego dzisiaj, do niego się go spytać, co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz co nie, no to jak to będzie, to ja nie wiem, ale dobra, czas wam pokazać, co robi król cmentarza, czyli Edzio Łopata Grabosz, co nie, ale dobra, czas wam go pokazać, póki jeszcze nie ogląda trudnych spraw, co nie, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to czas wam go teraz pokazać, co nie, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie Alina i Hubert, czyli wy dwaj chcecie iść i tam pojechać lub się przejść poza cmentarz, co nie, no to nie wiem, czy was puścić, bo widzę, że Kevinowi, Jędrzejowi i Małgosi przyda się trochę odpoczynku, no to ja was samych nie puszczę, ale mogę was puścić razem z Pysiem i Mandarynką, co nie, no to chodź ta tutaj Pysio i Mandarynko ubierać się, no, idźcie z moim synem i brataniką, co nie Pysio i Mandarynka.
No to dobra panie Edziu, ciekawe co dzisiaj zobaczymy w tym no tym mieście Chełmża, gdzie my mieszkamy, co nie panie Edziu, ale dobra, idę się ubrać, co nie, no to skoro tam idę, to ty Pysio też idź się ubrać, co nie Pysiu, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to teraz ten tego koniec teraz gadania, a czas się ubrać, co nie Pysio, no to zróbmy my to teraz, co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie, no to teraz dobra panie szefie Edziu, co nie, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to teraz ten tego koniec teraz gadania, a czas się ubrać, co nie, no to czas się teraz ubrać, co nie, no to dobra mandarynka, czas się ubrać, co nie mandarynka, co nie mandarynka, no to teraz koniec gadania, a czas się ubrać, co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie, no to niech tak to teraz będzie. No i w tym samym czasie, gdy Hubert i Alina razem z Pysiem i Mandarynką poszli do parku się przejść, no to w tym samym czasie Lolek powoli spał sobie, co nie, no i właśnie tak to było, co nie, ale dobra, no to teraz koniec tej sceny, a czas wam pokazać, co się dzieje u Lolka, co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie, no to wstawaj Lolek, co nie, czas iść wstać, wiem, że dzisiaj nie ma szkoły ani lekcji, bo jest sobota, ale dobra, jak tam chce ta, co nie, ale dobra, jak tam chce ta, co nie, twój ojciec zrobił ci dzisiaj jedzenie, to no śniadanie, co nie, no to twój ojciec zrobił ci dzisiaj śniadanie, co nie, ale dobra, teraz idź tam na śniadanie Lolek, co nie, no to okej.
No to dobra ten tego teraz, co nie rerotka, co nie rerotka, co nie, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to jak idziemy do na to no śniadanie, czy nie, no mi to powiedzcie, co nie, ale dobra, ale dobra, idę ja ten tego teraz na śniadanie, co nie, no to teraz czas na śniadanie, co nie, no to zróbmy my teraz to co mamy, co nie, no to okej.
No to dobra, a teraz czas wam pokazać, co robi lub robią ojciec Lolka, co nie podczas tego no śniadania, co nie, no to niech tak to teraz będzie, co nie. No to teraz koniec gadania, a czas wam go pokazać, co się tam dzieje w tym no tym mieszkaniu rodziny Lolka, co nie, no to okej.
No to teraz dobra, co nie, no to czas teraz zrobić to co mam, jak dobrze Lolek, że wstałeś z tej no twojego wyra i poszedłeś iść zjeść ze mną śniadanie, co nie, no to jak no to co my ten tego dzisiaj robimy, co nie, no to teraz ten tego chcesz ze mną zjeść to no śniadanie, czy nie, no mi to powiedz Lolek, co nie, no to okej.
No to dobra, panie ojcze Lolka, co nie, panie ojcze Lolka, co nie, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to teraz koniec gadania, a czas może zjeść to śniadanie, co nie Lolek, co nie, no to czas to zrobić, co nie teraz, co nie, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to czas na śniadanie, co nie, no to okej, czas zjeść, co nie Lolek i jego ojciec, no to okej.
No to dobra teraz ten tego, co nie, no to teraz dobra, co nie, no to okej, co nie, ale dobra, dzięki tato za to no śniadanie, co nie tato, ale dobra jak tam chce ta, co nie, no to teraz koniec gadania, idę zjeść tą no tą kanapkę, co nie, no to czas to teraz zrobić, co nie, no to idę już to zjeść, co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz co nie, no to czas W M teraz pokazać, co robią Alina i Hubert razem z Pysiem i Mandarynką co nie, no to ten tego teraz no to koniec teraz gadania co nie, a czas wam pokazać, co się tam dzieje u nich co nie, no to teraz koniec gadania co nie, a czas na pokazywanie wam tego co nie. No to teraz koniec gadania, a czas na pokazywanie co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz co nie, no to jak patrz ta, ale fajna tam bramka co nie, no to patrz ta, ale fajna tam bramka co nie, no to co, no to jak co my robimy, no mi to powiedzcie co nie, no to jak idziemy my ten tego tam po to co mamy co nie, no to chodźmy na ten no tam wiec co nie, no to jak idziemy my to tam zrobić czy nie, no mi to powiedz co nie, no to niech tak to teraz będzie co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie, no to co, no to może tam podejdźmy tam bliżej do tej no tej no tego no składowiska, co nie, zobaczmy co się tam dzieje, co nie, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to teraz koniec gadania, a może chodźmy tam do tej no tej bazy, czy coś jak to tam się nazywa, co nie, no to teraz ten tego koniec teraz gadania, a tam podejdźmy, co nie, no to okej.
No to dobra, no to niech tak to się stanie co nie, no to chodźmy tam do tego no stoiska co nie Pysio, a ty Pysio co na ten temat sądzisz, no nam to powiedz co nie Pysio, no to teraz ten tego koniec może teraz gadania, a tam podejdźmy co nie, no to okej, chodźmy my to tam zrobić co nie, no to okej, teraz dobra co nie, zróbmy my to teraz co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie, Hubert, Alina i Mandarynka, co nie, no to co my ten tego dzisiaj robimy, co nie, no to może tam pójdźmy do ten no tego no tam spotkania, co nie, chodźmy tam póki im jeszcze mamy tam czas, co nie, no to dobra teraz, co nie, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to do tego no spotkania, co nie, no to do tego no spotkania, co nie, no to już tam chodźmy, co nie, no to. Okej, teraz dobra, co nie, no to okej, okej, okej.
No to dobra teraz co nie, a teraz czas wam pokazać, o co chodzi z tym no zjazdem co nie, w tym no tym no tym zjeździe tego no stowarzyszenia co nie, no to teraz czas wam to teraz pokazać co nie, no to teraz koniec gadania, a czas na pokazywanie co nie, no to czas wam to teraz pokazać co nie ten zjazd co nie, no to okej.
Hej ty Adrian, patrz, kogo my ten tego tutaj mamy w tym no tym zebraniu, przecież to ten pedał Robert Biedroń, co przebierał się za babę i uprawia seks z mężczyznami, co nie no to co my robimy z tym no tym pedałem, co nie Adrian, no to co my z nim zrobimy, co nie no to jest to pytanie, co nie, bo my legioniści z Legii Chełmża coś powinniśmy zrobić, co nie Adrian, no to ty masz na to pomysła czy nie no? Nam to powiedz, co nie no to okej.
No to dobra, dobra Stefan Stefciu, co nie, no to dobra Stefan, no to idziemy my ten tego gdzieś tam iść do nich, co nie, co nie Stefciu, co nie, no to chodźmy do Legii, do naszego klubu podyskutować, co tam się dzieje, co nie, no to jak, no to ja tam idę tam gdzie mam, co nie Stefciu, ale dobra, my ten tego chodźmy my teraz do Legii, do klubu Legii, co nie, no to chodźmy my już to tam zrobić, co nie, no to okej. Teraz dobra, co nie, no to okej.
Hej wy moi kumple, jak wam się podoba ten, no ten, no to no te i, jak to tam się nazywa, o już wiem, rozmowy Biedronia z lewicy, co nie no to co idziemy my ten tego iść to tam zrobić, czy nie no mi to powiedzcie, co nie moi kumple, no to dobra ten tego teraz, co nie no to jak czy my ten tego idziemy my tam, po to no to pilnowanie, bo wiesz jesteśmy na służbie, co nie no to my jesteśmy na służbie. Co nie no to okej, co nie.
No to dobra ten tego teraz, co nie, no to co tam panie policjancie starszy posterunkowy, no to może nikt nie zauważy, że nie jesteśmy na patrole, co nie, no to jak, no to co się dzieje, no mi to powiedz, co nie starszy posterunkowy, poczekajmy sobie co tam dalej zrobią ten, no ten Robert Biedroń, co nie, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to okej.
No to teraz dobra, co nie, no to czas może teraz koniec pokazywania tego no Biedronia, co nie Ryszarda, co nie, no to teraz może czas zobaczyć, co się dzieje w bazie mafii, bo ja coś ostatnio coś mało ja ich wam pokazuję, co nie, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to teraz koniec ten tego no. Teraz koniec gadania, a czas na pokazywanie, co nie, no to czas wam to teraz pokazać, co nie, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to okej.
No to dobra ten tego teraz, co nie, no to co Henriette i Enrika, no to co my ten tego dzisiaj robimy, no mi to powiedzcie, co nie ostatnio mieliśmy iść posprzątać bank, co nie, no to jak tam Henriette i Enrika, co nie, no to ten tego koniec teraz gadania, co nie, czas iść posprzątać ten no ten bank, co nie, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to teraz koniec gadania, a czas iść zrobić co trzeba. Co nie, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to okej.
No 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 to dobra teraz co nie no to jak to będzie no mi to powiedz co nie szefie mafii no to dobra ten tego teraz co nie no to niech tak to teraz będzie co nie no to teraz koniec gadania co nie a czas teraz posprzątać ten no ten bank. Co nieco wczoraj na to o tym mówiliśmy co nie a teraz ty Henriette weź coś jeszcze powiedz co nie no to okej.
No to dobra dobra ten tego teraz, co nie no to niech chodźmy zrobić to teraz co mamy co nie no to jak to będzie no mi to powiedzcie co nie no to ten tego no to teraz koniec gadania co nie no to niech tak to będzie z tym no tym sprzątaniem banku co nie no to teraz koniec gadania a zróbmy my to co mamy co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz co nie no to teraz koniec tego no odcinka co nie no to papa cześć do następnego odcinka co nie no to ja w następnym odcinku ja wam coś pokażę co nie no to teraz koniec odcinka co nie no to do następnego odcinka co nie no to papa cześć do następnego no to do widzenia no to elo elo elo.